Głos imię Pana, Króla wszechmocy i chwały. Złącz się z chórami niebios zastępów wspaniały. Harfa i róg, niech zagra któż jest jak Bóg, by krańce ziemi słyszały. Harfa i róg, niech zagra któż jest jak Bóg, by krańce ziemi słyszały. Głos imię Pana, On Twoim losem kieruje. Na skrzydłach niesie, jak orzeł się opiekuje. Daj mu swą dłoń, w przygodzie zawołaj doń. On cię od zła zachowuje. Daj mu swą dłoń, w przygodzie zawołaj doń. On cię od zła zachowuje.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Niech moje usta będą pełne Twojej chwały, rozradują się moje wargi, gdy będę Ci śpiewał. Alleluja. To jest antyfona dzisiejszego dnia. To środa trzeciego tygodnia wielkanocnego w porządku takim liturgicznym, a w naszej wspólnocie, naszej społeczności lokalnej wielka doniosła uroczystość, bo chcemy Panu Bogu A potem ludziom zaraz podziękować za 120 lat istnienia, funkcjonowania i wszystkich działań edukacyjnych naszej szkoły podstawowej. Witam wszystkich zaproszonych gości, przede wszystkim tutaj od pierwszych ławek do ostatnich, również wszystkich parafian, wszystkich nauczycieli, całą naszą dziatwę szkolną, tak się mówiło, dzieci, uczniów, tych najmłodszych, tych najmniejszych do tych największych, schole, wszystkich, którzy chcą świętować razem z nami. Bo świętowanie to przede wszystkim umieć podziękować. I dziękujemy Panu Bogu, ale też chcemy dziękować ludziom. Owoce tej Najświętszej Eucharystii polecamy Panu Bogu, modlimy się do Bożej Opatrzności z podziękowaniem za odebrane łaski, z prośbą o dalsze dary Ducha Świętego dla wszystkich nauczycieli i uczniów z okazji jubileuszu 120-lecia Szkoły Podstawowej, Msza Święta ofiarowana od grona pedagogicznego. Na początku dobrego Boga przeprośmy za wszystkie nasze grzechy. Panie, który zostałeś posłany, aby uzdrowić skruszonych w sercu, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Chryste, który przyszedłeś wzywać grzeszników, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Panie, który siedzisz po prawicy Ojca, aby się stawiać za Twoim ludem, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Chwała na wysokości Bogu.
A na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze. Który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, w chwale Boga Ojca.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, przybądź pomocą Twoim przybranym dzieciom, które obdarzyłeś łaską wiary, i daj nam im również udział w zmartwychwstaniu Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z Dziejów Apostolskich. Po śmierci Szczepana wybuchło wielkie prześladowanie w Kościele Jerozolimskim. Wszyscy, z wyjątkiem apostołów, rozproszyli się po okolicach Judei i Samarii. Szczepana zaś pochowali ludzie pobożni z wielkim żalem. A Szaweł niszczył Kościół. Wchodząc do domów, porywał mężczyzn i kobiety i wtrącał do więzienia. Ci, którzy się rozproszyli, głosili w drodze słowo. Filip przybył do miasta Samarii i głosił Chrystusa. Tłumy słuchały z uwagą i skupieniem słów Filipa, ponieważ widziały znaki, które czynił. Z wielu bowiem opętanych wychodziły z donośnym krzykiem duchy nieczyste. Wielu też sparaliżowanych i chromych zostało uzdrowionych. Wielka zaś radość zapanowała w tym mieście. Oto słowo Boże.
Bogu niechaj będą dzięki. Niech cała ziemia chwali swego Pana. Niech cała ziemia chwali swego Pana. Z radością sławcie Boga wszystkie ziemie, opiewajcie chwałę Jego imienia. Cześć Mu wspaniałą oddajcie, powiedzcie Bogu, jak zadziwiające są Twe dzieła. Niech cała ziemia chwali swego Pana.
Nie, wtedy, kiedy będzie tam komunia i klęczenie, wtedy nie.
Niechaj Cię wielbi cała ziemia i niechaj śpiewa Tobie. Niech Twoje imię opiewa. Przyjdźcie i patrzcie na dzieła Boga, zadziwiających rzeczy dokonał wśród ludzi. Niech cała ziemia chwali swego Pana. Morze na suchy ląd zamienił, pieszo przeszli przez rzekę. Nim się przeto radujmy, Jego potęga włada na wieki. Niech cała ziemia chwali swego Pana. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Każdy, kto wierzy w Syna Bożego, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do ludu: ja jestem chlebem życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Powiedziałem wam jednak, widzieliście mnie, a przecież nie wierzycie. Wszystko, co mi daje Ojciec, do mnie przyjdzie, a tego, który do mnie przychodzi, precz nie odrzucę, ponieważ z nieba zstąpiłem nie po to, aby pełnić swoją wolę, ale wolę tego, który mnie posłał. Jest wolą tego, który mnie posłał, abym nic nie stracił z tego wszystkiego, co mi dał, ale żebym to wskrzesił w dniu ostatecznym. To bowiem jest wolą Ojca mego, aby każdy, kto widzi Syna i wierzy w Niego, miał życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usiądźmy. Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, zaproszeni goście, począwszy od pierwszej ławki do ostatniej, aż na naszej wiacie. Moi kochani goście otrzymali zaproszenie, a na zaproszeniu wypisano słowa patrona naszej szkoły, Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego. Nie jesteśmy, by spożywać urok świata, ale po to, by go tworzyć i przetaczać przez czasy jak skałę złotą. Nie ujmując czcigodnym wieku, ale starsze pokolenie pamięta teatrzyk Zielona Gęś. I o tym na pewno usłyszymy w szkole wiele ciepłych słów. Ale dzisiaj warto te jak gdyby dwie myśli próbować połączyć. Z jednej strony wielki człowiek, postać, który stał się patronem tej szkoły z racji jakichś na pewno osobistego zaangażowania władzy szkolnej, społeczności lokalnej, bo tak się to bywa, chociaż bywało inaczej. Natomiast jeśli chodzi o Teatrzyk Zielona Gęś, to przede wszystkim satyra, to przede wszystkim wykpienie przywar ludzkich. A jak to się ma do szkoły?
Kochani nauczyciele, kochani rodzice, doskonale sobie zdajemy sprawę, ile trzeba trudu, odpowiedzialności, wysiłku, tego intelektualnego, tego metodycznego, ale przede wszystkim wielkiego serca, aby zobaczyć drugiego człowieka. Jeśli placówka naszej szkoły podstawowej funkcjonuje 120 lat, tak by się chciało powiedzieć, niedawno żeście obchodzili stulecie szkoły razem z biskupem świętej pamięci Gerardem Bernackim. I to kolejny jubileusz. A jest okazja, by cieszyć się nowym obiektem sportowym. I w tych warunkach, w tym klimacie chcemy pomyśleć o tej wielkiej odpowiedzialności, która spoczęła na każdym z nas dorosłych. Bo my jako ludzie dorośli jesteśmy zmotywowani, by wychowywać młodego człowieka. Ale kiedy to złoto stanie się prawdziwym złotem? Te skarby, które mamy w domach, w rodzinach, kiedy staną się prawdziwymi perłami? Kiedy ten wysiłek jest spójny. Kiedy nauczyciel, kiedy rodzic, kiedy ksiądz, katecheta wyjaśniają i tłumaczą tak samo. Nie jesteśmy, by spożywać urok świata, ale po to, by tworzyć. I dlatego wychowanie, edukacja to trud, to tworzenie. To